Rated M for mature.
Painkiller, the making of.
I died as Daniel Garner. I was sentenced to serve in pain, somewhere between heaven and hell. There I lost my faith, but found a name, and now I am the angel's only prayer. Information led me here to Warsaw, capital of Poland. Just over one point six million souls. I managed to escape them, but I don't have much time. I must find those responsible for all this. How long have you been plotting my damnation?
Istniejemy formalnie od dwa tysiące drugiego roku, od lutego konkretnie. Wydzieliliśmy się z firmy matki, która nazywała się Lemon Interactive. Część ludzi wzięła projekt ze sobą, postanowiła stworzyć nową firmę. W ten sposób powstało People Can Fly. Natomiast o tyle jest to ciekawa historia, że na początku było nas dosyć mało osób, bodajże dziesięć, i przez kilka miesięcy zupełnie za darmo wszyscy pracowali po to, żeby projekt trochę wyszlifować i zaprezentować wydawcom zachodnim. No jak okazało się, minimum dwadzieścia osób, bo dwadzieścia osób przez prawie trzy lata było w stanie ten produkt zrobić. Nie liczę firm współpracujących, już raz wspominałem, że w sumie było nas ponad czterdziestu pracujących przy tej grze. Natomiast tak zwanego core teamu, czyli teamu podstawowego, było dwadzieścia dwie osoby.
I to jest absolutne minimum. No mniejszy, mniejszy zespół nie ma, nie ma w tej chwili szansy, jeżeli chce spróbować konkurować na rynku światowym.
What is so special about me that they made me heaven's hitman?
Postać Daniela Garnera jest trochę wtórnym produktem wobec tego, że trzeba było znaleźć kogoś, kto będzie siał zniszczenie, mordował, zabijał, rozczłonkowywał i tak dalej, i tak dalej. Także najpierw była koncepcja, że, że chcemy zrobić określonego stylu grę, czyli horror pomieszany z, ze strzelaniną, a później, a później <clears throat> już kij się znalazł i, i postanowiliśmy wymyślić postać głównego bohatera. I żeby oczywiście było to trochę ciekawsze niż tylko taka, taki kawał mięsa, które chodzi i strzela we wszystkiego, co się rusza, to dorobiliśmy do tego historię o tym, w jaki sposób znajduje się pomiędzy piekłem a, a niebem, czyli w czyśćcu i, i, i dlaczego <laughs> musi robić to, co robi. Nie nazywałbym go porządkowym ani czyścicielem, on tak naprawdę wykonuje tylko zadanie na zlecenie, zadanie, dzięki któremu ma obietnicę, że w końcu trafi do swojej zmarłej żony z powrotem, się z nią połączy w niebie. Byliśmy, jesteśmy i mam nadzieję długo będziemy pod wpływem <clears throat> tak wielu rzeczy, że naprawdę trudno je wymienić. Pierwszą i oczywistą inspiracją dla Painkillera są oczywiście inne gry tego, tego gatunku, prekursorzy. Natomiast y, faktycznie oprócz tego y, tak się składa, że każdy w firmie ma mnóstwo zainteresowań, w związku z czym jest tutaj dość interesujący, miły ferment intelektualny. Wymieniamy się opisami, doświadczeniami na temat, czy będą to azjatyckie horrory, czy będą to jakieś niszowe filmy, czy książki. I, i z tego też czerpiemy inspirację. I ja myślę, że takim, taką drugą rzeczą po, po konkurencyjnych grach jako źródło główne inspiracji wymieniłbym coś, co ja nazywam japońską szkołą designu.
So much horror around me, why?
Po prostu, aby wzbudzać u ludzi najniższe instynkty, wyzwalać u nich poczucie e, e, albo przeżyję, albo zostaję, zostanę zabity, czyli zabij, zabij albo przeżyj. E, dlatego, że w tego typu, w tego typu grze trudno liczyć na to, że gracz będzie analizował story gry i wzruszał się losami bohatera, ponieważ przez dziewięćdziesiąt dziewięć procent czasu walczy z przeciwnikami. Więc tam staraliśmy się skupić na tych podstawowych ludzkich instynktach, takich właśnie jak zabijanie, terror, chęć przeżycia. W związku z czym, a oczywiście, żeby to wszystko było polane fajnym sosem, akurat jest to sos z krwi u nas, ale dzięki temu po prostu gra jest efektowniejsza, tylko jest to jednak pewna, pewna przenośnia, pewna karykaturalizacja, pewna komiksowość tego wszystkiego, <clears throat> że nie jest to realistyczne i nie wzbudza obrzydzenia, jest to bardziej zabawne, chociaż faktycznie pół litry krwi w tej grze są.
Survival horror a Painkiller to jednak są dwa różne gatunki. Survival horror, yy, myślę, że główna różnica polega na tym, że w grach typu survival horror, yy, jak sama nazwa wskazuje, chodzi tylko o przeżycie, ale w ten sposób, że bardzo często polega to na unikaniu walki. Natomiast w Painkillerze dzieje się dokładnie odwrotnie. Ten, ten, to słówko horror jest wspólne, ale jednak <clears throat> po, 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 kilku, po kilku minutach to przeciwnicy zaczynają się martwić, jak przeżyć, a nie główny bohater. My chcemy dać głównemu bohaterowi poczucie mocy, e, siły i tak zwanego zarządzenia tym, że jest, tym, że jest naprawdę super bohaterem i kimś, kto, kto sam staje przeciwko kilkuset przeciwnikom i potrafi ich wszystkich pokonać seriami ze swojego karabinu.
Why invest tarot cards with so much power?
W grze pojawił się taki instrument, który, na którego nazywamy czarnym tarotem, za pomocą którego gracz potrafi, rozdając karty i prosząc demony o przysługi, potrafi w czasie gry wykorzystać dodatkowe moce, tak jak spowolnienie czasu czy też nieśmiertelność. I dodaliśmy to z dwóch powodów. Pierwszy jest taki, pierwszy jest dość oczywisty, czyli po to, żeby gra była ciekawsza, żeby gracz, wspominałem już o tym, żeby czuł się zawsze jako superbohater, więc superbohater, który potrafi powstrzymywać czas. Jest to po prostu bardziej interesujące, ciekawsze dla gracza i jest tam mgiełka tajemnicy z tym związana. Robiliśmy takie poszukiwania wśród, wśród, wśród okultystycznych dzieł, wśród również dzieł religijnych, aby stworzyć dość przekonującą historię, czyli tło do gry. Ja wiem, że sporo osób absolutnie tę warstwę gry, gry ignoruje, skupiając się tylko na, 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 sam, na samej grze w poziomy, strzelaniu i tak dalej, i tak dalej. Nie skupia się na tym, dlaczego bohater jest tam, gdzie jest. Ale jeżeli ktoś, <clears throat> jeżeli ktoś biblijne mity, mity o strąceniu Lucyfera, o pierwszym człowieku, o, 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 o tym, dlaczego Lucyfer został strącony do, do piekła, to wszystko jest jakaś nasza interpretacja tej historii. Mnóstwo tego, histo- tego typu historii. I jedną z nich trochę sobie przerobiliśmy i wykorzystaliśmy.
How did you bring so many monsters out of hell?
Potwory, potwory w Painkillerze to jest ciekawa historia, dlatego że myślę, że rzadko w której grze spotyka się ich taką ilość i taką różnorodność. Postanowiliśmy, że praktycznie w każdym nowym poziomie gry będą co najmniej dwa, a czasem nawet są to i trzy zupełnie, zupełnie nowe potwory, co oczywiście było potworną wręcz ilością pracy. Głównym twórcą postaci był Michał Kosieradzki, który, który wymyślał różne ciekawe z nimi knify związane. Stworzenie, stworzenie przeciętnej, przeciętnej postaci potwora to jest, to jest praca Dosłownie na tygodnie i jest to praca dla kilku osób. Po modelerze musi to przejąć ktoś, kto to oteksturuje. Potem musi być też również ktoś, kto zrobi do tego animację. Także co najmniej trzy osoby pracują zawsze przy jednym takim stworku. To po prostu nie ma tam jakiegoś wielkiego sekretu, oprócz tego, że talent ludzi przy tym pracujących i ciężka praca. Tak to wygląda. Mieliśmy założenie pobić rekordy i, i, i stąd też, stąd też takie, a nie inne potwory.
Extraordinary weapons were needed to do battle with such creatures.
Bronie w, bronie, bronie w naszej grze to jest temat dość kontrowersyjny, dlatego że sporo, sporo ludzi nie do końca jakby doceniło to, jak głęboka myśl się, się za nimi kryje, za ich designem. Otóż my w absolutnej teorii mamy tylko i wyłącznie pięć broni. Na co część graczy podniosła krzyk, ja to, jak to ja mogę tutaj kupić grę, w której tych broni jest trzydzieści. Natomiast e, e, tak naprawdę w ostatecznym rezultacie my mamy ich, dochodzi następnych jeszcze jakby kilka rodzajów, kilka mo- możliwości zabicia potwora w ciekawszy i bardziej interesujący sposób. Natomiast główną myślą, e, która kryje się za broniami, jest coś takiego, nie powtarzać działania. Co mam tutaj na myśli? Otóż tak naprawdę jest, nie ma żadnego problemu, aby zrobić sto broni w grze. I weźmy sobie, mógłbym mieć nóż w ręce, kawałek szkła, łopatę, jakąś kosę. Problem polega na tym, że wszystko to są tak naprawdę identyczne bronie, różnią się wielkością, ciężarem i wyglądem, ale tak naprawdę działanie jest identyczne. Biorę do ręki, pcham do przodu, zabijam. Więc postanowiliśmy odejść od tego i każda z naszych broni ma zupełnie inne działanie, co zaowocowało w tym ostatecznie, że nie ma czegoś takiego jak jedna najlepsza broń, którą się wykorzystuje w grze. Jak już ją gracz dostanie, to tylko do końca gry gra tą daną, daną bronią.
How many of you are responsible for my misery?
Nie mam pojęcia, to nie moja wina. Może proszę sprawdzić gdzie indziej.
What hellish architect built the walls of my torment?
Tworzenie etapów do, do, do gry Painkiller było bardzo skomplikowane. Składało się z wielu etapów. Po stworzeniu tego szkieletu można go wypełnić i, i delikatnie ocieniować. Już powoli zaczyna się wyjawi- wy, pojawiać grafika. Następnym etapem jest oteksturowanie wszystkiego, czyli nakładamy faktury podłogi, ścian, drzew, wszystkich tego typu rzeczy. Pierwszym etapem było oczywiście znalezienie inspiracji. Wielu graczy z pewnością zauważy, że wiele etapów z gry przypomina prawdziwe, istniejące w rzeczywistości miejsca. Jednym z takich charakterystycznych przykładów jest więzienie Alcatraz, które oczywiście w zmienionej formie, ale, ale znalazło swoje odzwierciedlenie w naszej grze.
To myślę, że moglibyśmy to wcześniejsze przejechać z tego względu, że było wiadomo, że nas była jakaś tam grupa ludzi odpowiedzialnych za to, prawda? Część była e, odpowiedzialna za zrobienie efektów dźwiękowych, prawda? Część za zrobienie muzyki tak zwanej ambientowej, czyli tej tworzonej e, tego podkładu tworzącego sam klimat. I była jeszcze jedna osoba, która y, musiała stworzyć te wszystkie utwory bitewne. Kiedy już zaczyna się totalna rzeź, kiedy potwory wybiegają zewsząd, prawda? I żeby w tym momencie stworzyć jak najbardziej taką dynamiczną akcję, była osoba odpowiedzialna za stworzenie właśnie tej najcięższej muzyki. Całą muzykę i wszystkie efekty dźwiękowe wykonaliśmy zupełnie od podstaw, od zera, nie korzystając z żadnych gotowców, dlatego że największą przyjemnością jest stworzyć coś zupełnie od zera i stworzyć to w ten sposób, żeby jak najlepiej pasowało i oddawało klimat gry. Przy tworzeniu efektów dźwiękowych było naprawdę sporo zabawy, dlatego że większość efektów, które musieliśmy wykonać do gry, tak naprawdę nie istnieją w naturze. Dlatego no, często trzeba było wpaść na pomysł, jak to zrobić przy użyciu domowych środków, żeby to brzmiało jakoś sensownie. Także za każdym razem przy robieniu każdego efektu w ruch były wprawiane sztućce z kuchni, trzaskanie drzwiami, darcie się do mikrofonu. W grze mamy ponad siedemdziesiąt, chyba nawet osiemdziesiąt potworów. Także no, trudno sobie wyobrazić, żeby te wszystkie efekty wykonała jedna osoba. Także każdy po kolei z firmy przychodził, zdzierał sobie gardło i postrzelał do siebie samego. Myślę, że to jest bardzo sympatyczna rzecz i, i daje na pewno wiele satysfakcji. Nie jest to bynajmniej praca przy kasie czy, czy, czy gdzieś przy taśmie uzyskanych efektów. Z takich jeszcze anegdot przy tworzeniu efektów dźwiękowych, no, muszę powiedzieć, że przemyciliśmy parę e, tekstów e, z japońskiego, z polskiego, w sumie najwięcej z polskiego i jeszcze ze skandynawskiego. Gracze w Azji mogą mieć przy tym niezły ubaw.
And so, it all becomes clear.
Uh, Dreamcatcher was founded in uh, nineteen ninety-six and uh, has been uh, basically building games uh, ever since. Uh, it started releasing, I think, the first products in, in nineteen ninety-seven. Uh, the, co uh, the company has been releasing products uh, globally for, uh, for several years now. We have uh, offices in uh, Paris and we have offices in Toronto, and uh, we develop games uh, all around the world. Uh, I think when we, uh, we were first looking at the game in uh, two thousand three, is, uh, uh, I came on board to Dreamcatcher, and uh, the game was already signed. Uh, we were sitting there looking at uh, some games coming for two thousand three, two thousand four, looking at what is the product quality and uh, what is the uh, overall um, you know, kind of uh, production, you know, quality of the game when it comes out. And we all kind of agreed internally, uh, both from marketing and from our, our, our quality assurance group, our production team, that uh, Painkiller uh, stood a chance of becoming a, a, a very good game. The first kind of uh, result, kind of feedback that we got was uh, really from the, the community. You know, we started uh, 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 in the press, we started showing the, uh, the game both in demos and in uh, press tours, and the feedback that we got right away was, was very positive. So we decided to, you know, provide enough production time uh, to make the game right. And uh, when we got uh, previews, uh, we got the demos out there, the response was very good. So when we launched the game, I think we, uh, we had a sense that it would be a good product. However, in the video game space, you, you never know truly if uh, a game is going to be uh, really good or really welcome. Uh, and uh, we are very happy with the results because uh, it has played out uh, like we hoped it would. Um, it's, it's kind of uh, been an exciting thing to grow and kind of build the uh, multiplayer community uh, from a really uh, very hardcore fan base. They expect a lot, uh, they want a lot, and the C P L has been uh, kind of an, an avenue for us to, uh, to, to do that. What is new and what is coming in uh, two thousand five is the C P L World Tour. Uh, it's a million dollars uh, prize purse. It's ten cities. Uh, so this presents uh, some uh, unique opportunity for Painkiller to, to grow a uh, new uh, kind of market. And so uh, it's exciting. So in two thousand five, uh, the, you will see uh, a lot more Painkiller on the, uh, the multiplayer uh, world stage, so to speak. I think the multiplayer uh, is definitely a, a key to any uh, heavy F P S, uh, any, any successful uh, heavyweight F P S. Uh, but for a game really to be uh, well known, uh, to be considered one of the top contenders, generally, uh, I think you have to have both a good single player and a good multiplayer. So uh, I think it's, it is key. Um, and uh, I think at Painkiller, I think we've really started with a great uh, single player product. Uh, we have grown the multiplayer. Uh, we have a lot of people that have been interested in it, have played it, and, and there have been various tournaments and uh, um, uh, events. But uh, now uh, two thousand five is a year where I think a lot of people will become uh, more uh, engaged with Painkiller on the multiplayer side.
My work here is done, and I can finally go home.
Here comes the pain. Again.